Wyższa Szkoła Zarządzania i Administracji w Zamościu otrzymała grant w wysokości blisko ośmiuset tysięcy euro na organizację klastra naukowo-przemysłowego.
Wyższa Szkoła Zarządzania i Administracji w Zamościu wygrała grant w wysokości siedmiuset siedemdziesięciu ośmiu tysięcy euro na organizację klastra naukowo-przemysłowego zastosowania tufów zeolitowych w ramach projektu pod tytułem Opracowanie innowacyjnego modelu transgranicznego wykorzystania tufów zeolitowych.
Tufy zeolitowe są to takie skały, które powstają w wyniku, w wyniku osadzania się pyłów wulkanicznych, w wyniku reakcji z tych pyłów z wodą morską, bo najczęściej te fragmenty pyłów wulkanicznych opadają na, na, do, do mórz. Tworzą się takie bardzo charakterystyczne struktury minerałów, które przypominają trochę gąbkę taką kosmetyczną. To jest tak, ta podobieństwo polega na tym, że materiały te mają ściśle określony rozkład i strukturę porów, tyle że mamy do czynienia ze strukturami, których wielkość jest rzędu kilku nanometrów. Dlatego też bardzo często na te minerały mówi się, że są nanomateriałami.
Realizowany będzie również cykl prac inżynierskich studentów budownictwa na temat zastosowania zeolitowych surowców mineralnych w produkcji nowych, innowacyjnych materiałów budowlanych o ściśle określonych parametrach technologicznych. Nowo powstałe laboratoria budownictwa zostaną także doposażone o kolejne niezbędne do realizacji projektu urządzenia badawcze, między innymi komora do badań mrozoodporności betonów.
Studenci budownictwa będą mieli możliwość w ramach tego grantu realizować swoje prace inżynierskie związane z możliwością wykorzystania tych materiałów w produkcji różnego rodzaju materiałów budowlanych, między innymi zapraw, betonów o specjalnych właściwościach, produkcji mas asfaltowych. Oprócz tego w ramach projektu zostanie zakupiona aparatura, która pozwoli na doposażenie, doposażenie laboratorium budownictwa w jeszcze kilka nowych urządzeń, między innymi takiej wysokiej klasy urządzenie, które, przy pomocy którego będziemy badać mrozoodporność otrzymanych przez nas materiałów. Jest to jedno z takich badań, które jest wymagane do uzyskania certyfikacji tego rodzaju surowców.
Projekt Opracowanie innowacyjnego modelu transgranicznego wykorzystania tufów zeolitowych znalazł się wśród dwudziestu sześciu projektów finansowanych z ponad pięciuset złożonych w drugim naborze z programu współpracy transgranicznej Polska-Białoruś-Ukraina dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Program prowadzony przez ministra rozwoju regionalnego skupiony jest wokół trzech priorytetów: wzrost konkurencyjności terenu przygranicznego, poprawę jakości życia oraz współpracę sieciową z uwzględnieniem inicjatyw społeczności lokalnych.